Witajcie kochani, E, jesteśmy właśnie pod kościołem, pod wezwaniem Urszuli e, Leduchowskiej. Odbywa się tutaj e, wydarzenie e, Stań i, Ws- i Wsław, Stań i Sław, Stań i Sław, e, edycja dwa tysiące dwudziesta trzecia. E, Dopiero przyszliśmy, jesteśmy troszeczkę spóźnieni, więc e, jeszcze nie byliśmy w środku, nie do końca wiemy, e, co tutaj się dzieje. Zaraz porozmawiamy z paroma osobami, którzy nam trochę u- uchylą rąbka e, tajemnicy. Z pewnością e, jest to wydarzenie ciekawe, zważywszy na ilość osób tutaj już w obrzeżach e, kościoła można napotkać naprawdę tłumy ludzi, e, słychać muzykę. Cóż, sprawdźmy. trzydzieści sekund. E, Chciałem zapytać, bo widzę, że pani ma tutaj taki, e, nie wiem jak to nazwać, e, taki napis, e, uśmiechnij się, Jezus cię kocha, piękna nazwa. E, Chcieliśmy zapytać, e, tutaj właśnie przybyliśmy na to wydarzenie, jeszcze nie wiemy, co tutaj za bardzo się dzieje. E, Co się odbywa właśnie w kościele i dlaczego pani stoi z takim banerem?
E, Tutaj się odbywa wSTAŃiSŁAW i tutaj są ogólnie koncerty i tak dalej. Takie ogólnie religijne i tutaj po prostu istnieje plakietka. E, <laughs> Uśmiechnij się, Jezus cię kocha, bo, tu, bo jestem wolontariuszem i to tyle.
Okej, okej. A to jest pierwsza edycja takiego wydarzenia, czy to się odbywa jakoś corocznie? Jak to wygląda?
Piąta? <laughs> Oni pokazują piąta, no tak, piąta edycja.
Okej, i pani tutaj y, musi po prostu stać i, i tak przypominać ludziom, że Jezus y, kocha.
Ważne w życiu.
Fantastyczna inicjatywa, w takim razie y, życzę owocnej pracy. <laughs> Teraz zajrzymy do środka, zobaczymy, co tam, co tam się dzieje i o co w tym wszystkim chodzi.
Nawzajem, proszę bardzo.
Zapraszam. Elementy, element zaskoczenia, to jest istotne, prawda, w udzieleniu wywiadów. Haha, mam pana. Y, dzień dobry. Proszę, pa- witam. W ogóle już się widzimy drugi raz, tak się składa. Y, chciałem tutaj zapytać, y, co pan tutaj robi, w jakiej roli pan dzisiaj tutaj jest.
A tak się składa, że dzisiaj w roli prowadzącego wydarzenie.
Coś nowego chyba w takim razie.
Chyba tak.
Y, a co, co to jest za wydarzenie? Co tutaj się dzieje?
No to jest wydarzenie wSTAŃiSŁAW, już piąta edycja, teraz jubileuszowa. Zawsze to był jeden dzień, dzisiaj mamy dwa dni, w sensie dzisiaj mamy piątek, to jest pierwszy dzień i jutro mamy drugi.
Okej, to się wiąże, rozumiem, z koncertami, tak?
Tak, no głównie próbujemy, żeby mimo wszystko nie nazywać tego koncertem, a jednak modlitwą poprzez śpiew, poprzez muzykę. E, Będą, dzisiaj jest z nami mały T G D, natomiast jutro nie ma go tu.
Nie ma go tu. A spodziewaliście się takiej frekwencji? Bo mam wrażenie, że ludzi jest naprawdę sporo i...
Powiem szczerze, jutro na pewno się spodziewam, że będzie wypełniony kościół po brzegi, ale dzisiaj jestem w szoku. Nie tylko małe dzieci, ale również ich rodziców.
No tak, bo dzisiaj jest edycja taka stricte dla dzieci, tak? I jutro jest koncert, powiedzmy, bardziej, nazwijmy to, poważny.
Tak, no chcieliśmy dotrzeć do młodej publiki i właściwie do całych rodzin, bo wiemy, że to sobotnie wydarzenie kończy się tylko godzinę później, ale dla dzieciaków to jest spora różnica i dzisiejsza część jest zdecydowanie dla młodzieży, dla ma- młodych dzie- małych dzieci, a, a jutrzejsza dla młodzieży i starszych.
A to jest twój pierwszy raz jako prowadzący na, tego, na tym wydarzeniu?
To już jest moja czwar- trzecia edycja chyba.
A, czyli jesteś, jesteś sprawdzony już tutaj w boju.
No powiedzmy, powiedzmy.
I rozumiem, że w przyszłym roku też można się ciebie spodziewać.
Mam nadzieję. <laughs>
<laughs> Też mamy taką nadzieję. Ksiądz Nadolski, witam księdza.
Cześć, cześć.
Chcieliśmy zapytać, jak wrażenia po dzisiejszym koncercie, czy raczej przerosły może oczekiwania, albo jakoś wręcz przeciwnie, co, co, co czujemy?
Znaczy powiem tak, jest radość, jest energia, niesamowite, słuchajcie, uwielbienie było. Ilość dzieci z rodzicami to po prostu totalny sztos, petarda. Spokojnie tysiąc pięćset osób uwielbiło Chrystusa. Kościół wypełniony szczelnie, naprawdę unosił się duch i ten materialny, i ten łaski, więc naprawdę działo się, warto być jutro.
Czyli oczekiwania wobec jutrzejszego dnia są również wysokie.
Tak, no jutro jedziemy pięknie z modlitwą, z adoracją, zespół Nie ma go tu, myślę, że pięknie to y, poprowadzi. Konferencja Początek Wieczności będzie, będzie ogień.
A ile trwały przygotowania ogólnie e, takiego wydarzenia?
No my przygotowania zaczynamy już zazwyczaj po każdej edycji. Jak się kończy edycja, jakieś podsumowanie, jakieś plany na kolejny rok. No wiadomo, czym bliżej, tym większa intensywność, nie?
Fantastycznie. W takim razie dziękuję bardzo i trzymamy kciuki za jutrzejszy dzień. Jesteśmy właśnie na drugim dniu wydarzenia Wstań i Sław. Czeka nas dzisiaj koncert. Pomału kościół zapełnia się ludźmi, którzy się zbierają. My mamy jeszcze jakieś pół godzinki do rozpoczęcia wydarzenia. Chciałbym was zabrać i pokazać troszeczkę od zaplecza, jak wygląda całe to wydarzenie i co tutaj właściwie się dzieje, kim są ludzie, którzy te wydarzenie tworzą. Także serdecznie zapraszam. Chodźmy.
E, Jesteśmy z Wiktorią, e, jedną z prowadzących e, wydarzenia Wstań i Sław. E, Jesteśmy na drugim dniu, pierwszy dzień jest e, za nami. Chciałem ciebie zapytać, e, jakie są twoje oczekiwania wobec dzisiejszego dnia?
E, Moje oczekiwania myślę, że nie są bardzo wygórowane i bardzo proste. Ja liczę na to, że tutaj bardzo dużo młodych osób dzisiaj spotka się z Panem Jezusem, z prawdziwym, takim żywym Panem Jezusem i odnajdzie się w tej wspólnocie młodego Kościoła.
E, Jak czujesz się w takiej roli e, osoby prowadzącej? Bo to jest e, całkiem duże, powiedzmy, przedsięwzięcie, e, masa ludzi, to jest całkiem odpowiedzialne poprowadzić jakoś e, ten tłum e, i całkiem nieźle ci to wychodzi. Także chciałem e, się ciebie zapytać, jak sama ty e, się z tym czujesz?
E, Ja się czuję na ten moment bardzo dobrze. Wczorajszy dzień e, był dla mnie trochę bardziej stresujący, bo faktycznie jest to pierwszy raz, e, kiedy prowadzę wydarzenie na taką skalę, E, ale ogólnie e, jest bardzo pozytywny odzew tutaj publiczności, wczoraj dzieciaków i dzisiaj tej, tej młodzieży, więc to mi dodaje takiej otuchy. E, No i nie robię tego dla siebie. Jestem tutaj w konkretnym celu, żeby poprowadzić tutaj te wszystkie, te wszystkie osoby zgromadzone e, do Pana.
Fantastycznie, dziękuję ci bardzo e, i życzę powodzenia jeszcze wobec dzisiejszego dnia.
Myślę, warto y, mówić wszędzie y, i na wszelkie sposoby tym ludziom, jeśli chcesz. Jezus do niczego nie zmusza, On zachęca. Y, I też myślę, że Jego uczniowie y, albo będą w ten sposób żyli, będą pociągający, no albo niestety no, ktoś się odwróci, no bo nikt właśnie nie chce y, być zniewolonym. On nie, nie chcemy przymusu. Właśnie ta, mówiłem dzisiaj o tym, właśnie o tym Hofesz i, i Herut, że właśnie to Herut hebrajskie to jest właśnie ta odpowiedź, że, że doświadczasz takiej wolności, że ty właśnie chcesz to robić, chcesz y, zachowywać prawo, chcesz y, słuchać przykazów Boga i chcesz y, go ogłosić Panem y, swojego życia, a nie dlatego, że ty musisz to zrobić, bo no bo właśnie, bo, bo musisz i, i to jest jakaś właśnie kolejna niewola. Z jednej niewoli do drugiej niewoli. Bóg y, ku wolności nas wyswobodził, więc y, wszystko mi wolno, nie wszystko przynosi korzyść, trzeba to jakoś y, rozeznawać, ale, ale Pan Bóg jest dobry.
Jesteśmy e, na koncercie finałowym e, wydarzenia Stanisław. Mogę mówić, że jest fantastycznie, że są emocje, ale spójrzcie sami, spójrzcie, co tu się dzieje, ile tu jest młodych ludzi, którzy po prostu śpiewają, którzy zebrali się tutaj w jednym celu. No po prostu patrzcie i słuchajcie, coś niesamowitego.
Cóż, i no jak było, bo po prostu oczywiście na naszych materiałach wideo jasno wynika, ale z tej perspektywy organizatorskiej, e, jakie, jakie wrażenia, czy zostały spełnione wszystkie oczekiwania?
Było niesamowicie, znaczy słowo niesamowicie tego nie oddaję. Taki duch modlitwy, duch jedności ludzi, naprawdę coś pięknego. Piąta edycja i chyba największa i naprawdę najpiękniejsza.
Czy w przyszłości wtedy będzie tylko e, wszystko rosło, będzie jeszcze lepiej, jeszcze mocniej, jeszcze więcej?
E, Musimy iść do przodu, musimy się rozwijać. Za dwa lata mamy stulecie diecezji. Chcemy się jednoczyć i domowy kościół, dzieci Boże, i młodzież, i wszelkie wspólnoty, i kack. Chcemy naprawdę działać razem i, i też myślę pięknie przygotować takie stulecie dla, dla diecezji. Może jakiś festiwal parę, trwający parę dni, gdzieś nad jeziorem, piękna, duża scena z petardą.
Zważywszy na to, że piąta edycja była zrobiona z takim rozmachem, to naprawdę nie mogę się doczekać tego, co będzie na stulecie. Dziękuję bardzo za całe wydarzenie, za całe dwa wspaniałe dni. I cóż, widzimy się w przyszłym roku. Kochani, tak właśnie jest za nami piąta edycja Wstań i Sław. Cóż mogę powiedzieć, było naprawdę fantastycznie. Energia, jak widać ludzie tutaj tłumnie wychodzą, kościół praktycznie pękał w szwach. Szczerze mówiąc, gdy te światła już tak świeciły, to trudno mi było wierzyć, że znajduję się w kościele, bo po prostu pogłos tych wszystkich śpiewających ludzi to, to było coś nieprawdopodobnego. Ja się z wami żegnam, dziękuję bardzo za te dwa fantastyczne dni. Zapraszam oczywiście was na naszego Instagrama, Facebooka, TikToka i cóż, widzimy się na następnym wydarzeniu. Żegnajcie.